Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Dominika Krajczy, jestem dietetykiem, zielarzem i fitoterapeutą. W dzisiejszym filmiku chciałam poruszyć bardzo istotny temat, a mianowicie otyłość, która nieleczona może stanowić poważne zagrożenie dla naszego zdrowia. Otyłość to taka choroba, w której dochodzi do anormalnej lub nadmiernej akumulacji tłuszczu w tkance tłuszczowej i nieleczona i bagatelizowana może przyczynić się do wielu poważnych chorób. Obecnie w Polsce 60% społeczeństwa cierpi na nadwagę, zaś 25% objętych jest już otyłością. Oczywiście liczby te wzrastają w zatrważającym tempie, tak że można mówić już o prawdziwej epidemii. To niepokojące. To niepokojące i jedną z głównych przyczyn jest przede wszystkim niewłaściwa dieta, w której jest bardzo dużo przetworzonych produktów, w której występują fast foody, produkty wysokocukrowe, ogólnie dieta, głównie dieta wysoko przetworzona i wysokowęglowodanowa. I oczywiście także brak ruchu. Tych przyczyn jest oczywiście znacznie więcej, jednak dzisiaj chciałabym się skupić na tym, aby przedstawić Państwu, jakie ryzyka niesie ze sobą nieleczona otyłość. Musimy mieć świadomość tego, że otyłość jest jednym z głównych czynników rozwoju wielu chorób, głównie metabolicznych, kardiologicznych i nowotworowych. Osoby otyłe bardzo często cierpią na cukrzycę typu drugiego, dyslipidemię, schorzenia pęcherzyka żółciowego, bezdech senny, a także na choroby kardiologiczne, choroby zwyrodnieniowe stawów, dnę moczanową i stany depresyjne. Nadmierna akumulacja tkanki tłuszczowej trzewnej wywołuje stany zapalne w organizmie, co właśnie przyczynia się do wystąpienia chorób metabolicznych, insulinooporności, a insulinooporność to taki jakby przedetap przed cukrzycą typu drugiego. I co ciekawe, cukrzyca typu drugiego 10 razy częściej dotyczy właśnie osoby otyłe. I cukrzyca typu drugiego to dosyć poważna choroba, w której właśnie cukier zaczyna niszczyć wszelkie tkanki w organizmie. I to jest takie ważne właśnie, aby mieć świadomość tego, że no niewłaściwie leczona cukrzyca może zakończyć się amputacją kończyn, zaćmą, ślepotą, uszkodzeniem układu krążenia, uszkodzeniem nerek, tak zwaną nefropatią i wiele innych schorzeń.
Otyłość sprzyja również nadciśnieniu. 80% przypadków nadciśnienia wynika z nadmiernej masy ciała. A jak nadciśnienie, to również inne choroby krążenia, takie jak właśnie niewydolność serca, arytmia. Wszelkie te choroby mogą także powodować, mogą przyczynić się do tego, że grozi nam udar, zawał, a w gorszym przypadku nawet śmierć. Również nasze płuca cierpią z powodu nadmiernej masy ciała. Jest zmniejszona pojemność płuc. Mamy częstsze infekcje, trudniej jest nam je wyleczyć. Co ciekawe, astma 3-4 razy częściej właśnie występuje u osób otyłych niż u reszty społeczeństwa. Połowa z nich cierpi na bezdech senny i bardzo niekorzystnie wpływa właśnie na pracę całego układu oddechowego, także bardzo trudno jest później leczyć wszelkie infekcje. Jest bardzo długi czas leczenia tych infekcji. Otyłość sprzyja również powstaniu nowotworów. Ciężka otyłość zwiększa śmiertelność z powodu raka 52% u mężczyzn, zaś u kobiet aż o 62%. Otyłe kobiety bardzo często chorują na raka szyjki macicy, na raka sutka, na raka pęcherzyka żółciowego, jelita grubego. Zaś mężczyźni najczęściej mają raka prostaty i jelita grubego, a zarówno kobiety, jak i mężczyźni mają zwiększone ryzyko raka trzustki i wątroby. Ale otyłość powoduje także, że mamy obciążony układ kostny. Szczególnie kolana i biodra są tutaj poszkodowane. Może to później też powodować do zwyrodnień tych stawów i powodować bóle pleców, ogólnie problemy z kręgosłupem. Otyłość negatywnie wpływa również na nasz układ rozrodczy. U kobiet zwiększa ryzyko bezpłodności i poronienia, zaś u mężczyzn zmniejsza ilość plemników. Wpływa również, tak jak każda inna choroba, na długość życia i może powodować przedwczesną śmierć. U dorosłych skraca przewidywalną długość życia średnio o 3 lata, a w skrajnej postaci nawet o 10 lat. Bardzo dużo. I tak jak widzicie, otyłość nie sprzyja naszemu zdrowiu, potęguje rozwój kolejnych chorób, obniża jakość naszego życia, odbija się też negatywnie na naszej psychice, na naszym samopoczuciu, bo osoby, które cierpią na otyłość czy na nadwagę, bardzo często mają kompleksy na tle swojego wyglądu, wstydzą się swojego ciała, mają stany depresyjne, często są bezsilne, ponieważ stosowały już wiele diet, często diet drakońskich, takich które były oparte tylko na liczeniu kalorii, próbowały stosować jakieś preparaty na odchudzenie, które często nie do końca były bezpieczne. Próbowały wdrażać ruch. I bardzo dobrze, że próbowały coś ze sobą robić, ale musimy mieć świadomość tego, że to wszystko jest za mało. Dlaczego? Ponieważ przede wszystkim powinniśmy sprawdzić stan naszego organizmu. Powinniśmy wiedzieć, jak pracują narządy, które są odpowiedzialne za metabolizm, czy nie mamy czasem problemów z tarczycą, jak działa nasza wątroba, jak działa nasza trzustka, czy w ogóle wydzielamy enzymy trawienne, by trawić, by przyswajać i jak wygląda stan naszych jelit. To wszystko ma znaczenie. Jeśli my nie uwzględnimy w ogóle stanu tych narządów, to też nie czarujmy się, jesteśmy z góry skazani na porażkę. Musimy także uwzględnić już istniejące jednostki chorobowe. I to nie może być takie, że od dzisiaj sobie postanawiam, odchudzam się, nic nie jem. To nie tędy droga, możemy sobie też bardzo zaszkodzić. A musimy wiedzieć, że jedynie właściwie dobrana dieta, taka, która uwzględnia właśnie już istniejące jednostki chorobowe, która patrzy, jak działają pewne narządy, właśnie te, które są też odpowiedzialne za metabolizm, ale też narządy, które są odpowiedzialne za wydalanie, czyli głównie wątroba, nerki, a także układ limfatyczny. To jest bardzo istotne. Dlaczego? Bo gdy zaczniemy nagle się odchudzać i będziemy gubić wiele kilogramów, możemy sobie wielką szkodę zrobić. Bo więcej ważymy, tym więcej mamy w sobie toksyn, ponieważ tkanka tłuszczowa jest magazynem wszelkich toksyn. I teraz, jeśli nagle zaczniemy się bardzo szybko odchudzać, w sensie gubić kilogramy, to także z automatu uwalnia się więcej toksyn do naszego krwiobiegu. I teraz, nie daj Boże, mamy właśnie niesprawne te narządy, które są odpowiedzialne za wydalanie, a więc wątroba, nerki, układ limfatyczny. No to może dla nas się nieciekawie skończyć. I jeszcze, nie daj Boże, mamy jakieś mutacje genetyczne związane z detoksem, no to może naprawdę się dla nas nieciekawie zakończyć. To jest niełatwa sprawa wtedy. Jeśli chcemy już naprawdę takie rzeczy robić, to wszystko róbmy z rozsądkiem, róbmy to stopniowo i nie kierujmy się liczeniem kalorii, bo to nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, aby spożywać dobrej jakości produkty, aby też zmienić cały swój styl życia, aby wprowadzić ruch. Wtedy jest szansa, że osiągniemy sukces. Wtedy jest szansa, że nie tylko zgubimy swoje nadmierne kilogramy, ale przy okazji Przy okazji uwolnimy się od pewnych właśnie złogów, toksyn, a przy okazji zatracą się pewne już schorzenia zdrowotne. Będziemy mieć więcej energii, nasze samopoczucie będzie lepsze. To bardzo jest istotne, bo najważniejsze, żeby zmienić ogólnie swój styl życia na zdrowszy, na to, by wprowadzać jakiekolwiek zmiany. Jeśli Was dotyczy ten problem, to nie poddawajcie się. Próbujcie coś ze sobą robić, aby nie było za późno. Każdy z nas ma prawo do tego, by być zdrowym, by czuć się dobrze w swojej skórze, by być szczęśliwym. Tylko musicie zawalczyć o siebie, zadbać, a zobaczycie, że znów będzie pięknie. Jednak musicie w to uwierzyć i wtedy zobaczycie, że stopniowo wprowadzane zmiany rozsądkiem, z odpowiednio dobraną indywidualnie dietą, dopasowaną pod Was, z odpowiednią ilością ruchu i zmianą stylu życia, jesteście w stanie osiągnąć Wasz zamierzony cel, osiągnąć wymarzoną wagę. Tylko uwierzcie w to i nie poddawajcie się, a zobaczycie, że znów będzie fajnie. Jeśli spodobał się Wam mój filmik, to zapraszam do polubienia i subskrypcji. Do zobaczenia następnym razem. W następnym odcinku postaram się Wam przedstawić, jakie są przyczyny tego, że mamy obecnie dziś takie problemy z otyłością. Do zobaczenia następnym razem. Pa!